Oh, baby, a triple! Oh, yeah!
It feels right, yeah, I can only say that it feels right.
Siemano, witajcie z tej strony Yankees, wraz ze mną jest IcoTera
Siemano.
i jedziemy z 21 odcinkiem z For Life'a. To co, bez zbędnego gadania zaczynamy. Znajdujemy się na mojej nowej posesji w Las Venturas. Tutaj tak szybko wam ją pokażę. Moje samochodziki są tutaj ustawione. Nie będę wam tutaj opisywał wam, o Jezu, co i jak, bo na razie mi się nie chce. Aha, i chciałbym was bardzo, bardzo, ale to bardzo przeprosić, że słyszycie mnie po prostu tak beznadziejnie, ale jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że no niestety nie mam mikrofonu,
Ja też nie mam, ale niedługo też będę miał. Ja
ale no tak, ale mnie w ogóle beznadziejnie słychać, ale już jutro albo pojutrze będę sobie po prostu takowe kupywał. To co, ja wsiadam do ICO i jedziemy. Tak wiem, odcinek miał być w sobotę, ale już wam tłumaczę dlaczego. Nie będzie to żadna tam wymówka, że nie chciało mi się i tak dalej, tylko naprawdę musicie mi teraz uwierzyć, ponieważ... A moment, tylko ściszę sobie dźwięki, bo tak...
Bo tak mi trochę źle słychać.
No to klakson.
I już wam tłumaczę dlaczego. Jak wiecie, ostatni odcinek był nagrywany u mojego kuzyna, którego serdecznie pozdrawiam, a mianowicie Liona. I tam był dobry mikrofon i było wszystko ogólnie spoko. Jednak już od niego wróciłem. Właśnie w sobotę wracałem i przez to, że w sobotę wracałem, to nie zdążyłem nagrać dla was odcinka. No i co był, co prawda, ale mnie niestety nie było i nic z tego nie wyszło. Dlatego nagrywamy go dopiero, nie wiem, jest chyba 24 w sobotę i wrzucimy go w niedzielę tak o 20, tak jak mówiłem, żeby nie było gadania. I ostatnia taka rzecz, jeżeli odcinek się teraz nie pojawi, to jest to spowodowane tym, że po prostu mnie nie ma, gdzieś wyjechałem, czy coś w tym stylu i będzie on się pojawiał najpóźniej w niedzielę albo w tygodniu, bo zależy co tutaj może się stać.
No to
Okej, teraz tak szybko, bo już skończyłem. Aha, pozdrawiam jeszcze Aliena Polisza tutaj, który właśnie wrócił na serwer. Oraz pozdrawiam jeszcze Toma.pl, tak? Chyba tak się nazywał. W ogóle tą kartkę z waszymi nazwami gdzieś kompletnie posiałem i nie pamiętam, gdzie ją teraz mam tak naprawdę, więc bardzo, bardzo was za to przepraszam. Nowe mikro powinno się pojawić już w następnym odcinku, więc wszystko powinno wrócić do normy. Jeżeli chcecie zostać pozdrowieni, to mówię, piszcie mi albo Ico. No i co, jedziemy z normalnym odcinkiem. Znajdujemy się w Las Venturas, w Red Sand West. Tutaj, jak wiemy, powstała, może nie powstała, ale jest, znajduje się najnowsza praca, która nazywa się Transmax Containers, czy coś takiego.
lawetę po prostu. Po prostu lawetę, no.
No po prostu lawety. Jest to też Transmaxy, tylko że przewozimy kontenery. I jak zacząć tą pracę? Wjeżdżamy sobie na tą, ja nie wiem, ja to tak jakby nazywam wagą, ale to, no wjeżdżamy po prostu tutaj, gdzie nasz dźwig załaduje nasz kontener. Przez chwilę przyciskamy klakson.
Przytrzymujemy, ale to jest bardzo ważna uwaga, bo niektórzy gracze nowi, jeżeli wchodzą na ten, biorą tą sobie tę ciężaróweczkę, tak, podjeżdżają do tego i cały czas spamią tym klawiszem, znaczy no cały czas spamią, no, klaksonem, nie? I oni myślą, że to im się załaduje, a to trzeba po prostu przytrzymać dobrze i trzeba przytrzymać, a nie spamić cały czas, nie?
No właśnie, bo niektórzy gracze zamiast przytrzymać przez sekundę, robią coś takiego. I to jest właśnie...
No i to, i tyle. I problem jest z tym, że oni tam stoją i to godzinę próbują to zrobić i im się nie udaje i musimy kurde czekać.
No właśnie to jest największy błąd i taka trochę lipa, ale po prostu wjeżdżacie na to, przyciskacie klakson i
A w ogóle poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Albo nie, dobra, nie ma ciężarówki, to nieważne. Bo taka ciekawostka, że tutaj w tym da się zmieścić dwie ciężarówki, nie?
no da się zmieścić. Jeżeli postawimy jakoś tak, zobaczcie, to nam się normalnie ekran Pojawi. I już znajdziemy się, może już znajdujemy się w menu naszego ładowania. Już wam mówię, o co tutaj chodzi. Mamy do wyboru trzy ładunki o niskiej wartości, o średniej oraz o wysokiej. Oczywiście, jeżeli zaczynamy, to zaczynamy od najniższej, z tego względu, że aby przejść do kolejnego ładunku, musimy spełnić pewne warunki. Za chwilę wam opowiem, ja w tym czasie wezmę ładunek. Wezmę sobie o średniej jakości. Znajdujemy się teraz podczas ładowania kontenera. Dźwig nam ten kontener na naszej ciężarówce umieszcza. I już wam zaczynam mówić o tej pracy. Więc tak, jeżeli chcemy... Wskakuj.
Podejdź tutaj, na kontener, tutaj obok. Na mów.
Jeżeli chcemy zacząć pracować, musimy posiadać... Chwilę tylko sprawdzę. W Los Santos, o matko. No i...
Dobra, no mów.
Ale się bugujesz u mnie trochę. <laughs>
Co jest?
Ale się u mnie bugujesz. Ale możesz skoczyć na kabinę? O, wskoczę na kabinę, bo się tak bugujesz u mnie po prostu. Tam stoi moje Elegy.
Będę znaczkiem.
Okej. I tak. Jeżeli chcemy... Kurde, będzie może takie lekkie echo słychać, ale mniejsza z tym. O Jezu, się pojechałem. Jeżeli chcemy rozpocząć pierwszą tak jakby pracę, to musimy wziąć ładunek o najniższej, jak to się nazywało? Najniższej wartości? Czy...
Wartości, wartości, tak.
Właśnie, o najniższej wartości bierzemy ładunek.
Jakości, wartości, jakości.
Albo jakości. O kurde.
No, na pewno jakości.
Albo jakości. Teraz już zapomniałem, szczerze mówiąc, ale mniejsza z tym. Wartości, jakości, no wiecie, o co chodzi. Możemy go wziąć od razu i wtedy...
Co za CJ?
Boże.
No nie, halo! Ale co za CJ?
A nie możesz do mnie wsiąść?
Nie mogę, bo tutaj się zbugowało. Chodź obok kabiny podejdź.
Ja pierdyle, idiota, no.
No ale ty debil, nie?
Skakuj. Jak mnie denerwuje coś takiego.
Ale podporą też, jak widziałeś nikt na nagraniu będzie do tego zgłosiłem.
No mam nagrane. A mniejszej z tym, o Jezu.
No to...
Dobra, wracając do tematu, bo się kurde rozproszyłem. Jedziemy teraz do Los Santos. Wracając do tematu. Jeżeli chcemy zacząć pracę, musimy także posiadać 200 life pointsów. Na drugim etapie ładunków musimy posiadać ile? Pamiętasz i co?
Ale co?
No chyba 300 life pointsów czy 400 life pointsów?
Na drugim etapie chyba 300, tak, coś takiego.
No bo nam się to po prostu zwiększa. Macie tam taki pasek nawet, więc jest to bardzo fajne. Ile to teraz...
Co?
<laughs> Ale jak zobaczysz to na odcinku, to... <laughs>
Dobra.
To po prostu nie pamiętam, bo nie zajrzałem na początku odcinka, na pewno to zobaczycie. Ja do wszystkich...
Co to było?
O słup walnąłem ten znak.
Ja pierdolę, nie wierzę. Dobra, wierzę.
Tak głową, nie? No nie, dobra, jedź.
Jezu! To co, ja pojadę, co?
Jedź, jedź.
Dobra. Ja na szczęście posiadam, oj, macie 13 200 life pointsów, więc starcza mi w 100%. A trzeci ładunek, nie pamiętam od ilu teraz life pointsów zależy. Zapomniałem już, no już wam powiem tak naprawdę, że zapomniałem.
Ja zaraz powiem.
Ale mniejsza z tym. O, właśnie tak, dojedziemy i wtedy wam wszystko pokażę, bo nie chciałem teraz tutaj zagradzać graczom, żeby tutaj im utrudniać życie. Tak więc zaraz jak wrócę, to do tego przejdziemy. Wracając do tematu. To jest jedyna praca chyba, która spełnia, aby aby więcej zarabiać, musimy coś spełnić. I tutaj nie chodzi o life points czy coś w tym stylu, tylko po prostu musimy spełnić taką zasadę, a mianowicie musimy po prostu wykonać 80 kursów z kontenerem. Jest to moim zdaniem moja praca marzeń, ponieważ naprawdę coś takiego brakowało na serwerze i mega mi się to bardzo podoba. Ja mam już, jak widzieliście, poziom średni, no i niedługo będę miał poziom... Jezu, tutaj nie można zjechać? O Boże, dobra, to już tak zjadę, bo zanim ja to tam okrążę, to już dawno mi odcinek mi... I już wam mówię. Musimy spełniać pewne
Warunki.
warunki, dokładnie. Kurde. Teraz jakie mam tam zjechać w ogóle, ty?
A ty masz w tym do dupy miejscu.
No.
O Jezus Maria. To może cięcie rób, co?
Dobra, już tak zjadę, już niech widzą. Nie no dobra, ale nie, bo ja nie mam naprawdę za dużo czasu na odcinek dzisiaj, bo nie chcę, żeby on był taki mega długi, dlatego sobie tak skrócę. Mam nadzieję, że nikogo to dupy mega nie zepnie. A jak już, to sorry, ale nie będę was okłamywał, że zrobię cięcie i ja to okrążę, a tak naprawdę sobie skrócę. Dobra, znajdujemy się teraz tutaj w miejscu, aby oddać, zwrócić swój kontener. Wjeżdżamy do tego dźwigu i oddajemy kontener. I tak, aby rozpocząć drugi, czyli drugi etap, a mianowicie aby po prostu dostawać więcej pieniędzy, musimy wypełnić 80 kursów z kontenerem. Jest to dla mnie według innych graczy bardzo fajne, ponieważ na pierwszej pracy z premią... Boże, na pierwszej pracy, co ja tak nie wiem, czemu ja tak mówię. Na pierwszym ładunku No patrz, nie mogę teraz jakoś zdanie ułożyć. Jeżeli zaczynamy pracę, musimy wykonać jeden ładunek, a jeżeli chcemy wykonać drugi etap o średniej jakości czy coś takiego, musimy wykonać 80 przejazdów, a jeżeli chcemy... Aha, serio? To coś... Dobra, mniejsza z tym.
Co jest?
A jeżeli chcemy dojść do trzeciej jakości pracy, a mianowicie tej, na której najwięcej się po prostu zarabia, musimy wykonać aż 200 kursów. Ja mam wykonanych 120, nie wiem jak i co.
Jakim cudem?
No normalnie, tylko tutaj pracuję.
A kiedy ty to zrobiłeś?
No wczoraj zarabiałem dla ciebie pieniądze przecież, te 16 tysięcy.
No.
Zaraz wam powiem, a nie, mówić dlaczego?
Po co?
A na razie nie będę mówił, to zobaczycie w następnym odcinku. Zarabiałem dla IC 16 tysięcy, oczywiście nie zrobiłem tego na jeden raz, no bym się chyba pochlastał, jakbym miał tak ciągle pracować.
17,5.
No to dobra, jeszcze trochę, no jeszcze ten, Laem ma mi oddać kasę.
No.
No. Musimy po prostu wykonać 200 kursów, ja mam 120 i co, ile ty masz?
93.
Aha, no dobra, no to widzicie. I tak, na pierwszym poziomie pracy, będę to nazywał poziomem, bo to tak nie chce mi się jakoś tak mówić. Na pierwszym poziomie pracy dostajemy oczywiście w 100% ciężarówki, bo tam przy 80, 60 to nie wiem, szczerze mówiąc, ile tam się dostaje, ale przy 100% stanu ciężarówki i ładunku <coughs> dostajemy
To jest losowe.
co?
To jest losowe.
Ale nie, bo to się tam dostaje od chyba 280.
Nie.
A ile?
Nigdy nie dostałem poniżej 200 na tym średnim.
No, ale ja mówię 280.
No.
No od 280 do 310 czy 320, coś takiego.
A za tym pierwszym, na tym pierwszym.
No tak, na tym pierwszym.
A tym pierwszym to tak.
Na tym pierwszym poziomie od 280 do 320, coś takiego. Na
No.
drugim poziomie od 300 chyba 60 czy 70, nie, od 370 do 392 nawet, więc prawie 400. A na najwyższym na pewno dostajemy więcej niż 400, bo można już tak po prostu wychodzić z założenia, że dostajemy na pewno więcej niż 400. Zostało mi jeszcze 8, no teraz już 79 kursów do wykonania, więc jeszcze jest to tak naprawdę nie dużo. Jak będę miał najwyższy poziom pracy, to nagram dla was odcinek, więc się nie martwię, zobaczycie, ile tutaj się zarabia. I co, pracę oceniam jako bardzo dobrą, jedną z najlepszych. Pod względem pracowania mi się tutaj bardzo fajnie pracuje, bo kopalnia i tak... <coughs> Wskakujesz?
Co?
Wskakujesz?
A, no tak, jasne.
To dawaj. Pod względem pracowania jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo fajna. I kurde, w ogóle Kupsonek wrócił na serwer, tak więc pozdrawiam was, Boże was, jego. I fajnie, fajnie, że wrócił. Jest kilku nowych supporterów, mianowicie, kto tam był? Silny chyba, Tutti, Synthetic, jeszcze był Baker i chyba tyle.
Tutti, ktoś tam jeszcze.
Dobra, więc stajemy tutaj sobie i zobaczymy, ile pieniążków dostaniemy. Oczywiście mam 95% z ciężarówki oraz kontenera i dostaliśmy 360. Tak więc bardzo fajnie. Dobra, ja jeszcze tylko wam tam podjadę i pokażę i będziemy kończyć, bo nie chcę, żeby ten odcinek jakoś długo trwał. Dobra, a więc tak, na pierwszym 80 punktów. A, musimy mieć 500 life pointsów, to coś mi się... Nie, o Jezus Maria, bo ja na średnim patrzyłem. Ładunek o niskiej wartości możemy rozpocząć, gdy mamy 200 life pointsów oraz no 0 kursów, bo będziemy zaczynali wykonywać kursy. O średniej wartości wtedy, gdy mamy 500 life pointsów, przepraszam, pomyliło mi się, oraz gdy mamy zakończone, czy tam dostarczone 80 ładunków, a o wysokiej, gdy mamy 1500 life pointsów oraz 200 ładunków. I jeszcze niedużo brakuje. No i co? Praca polega na dostarczaniu kontenerów z firmy do określonych miejsc. Wynagrodzenie zależne jest od wybranego ładunku oraz od stopnia uszkodzenia pojazdu i ładunku. Do niektórych ładunków wymagane jest doświadczenie, co oznacza, że nie można podjąć się pracy z tym ładunkiem bez wykonania pewnej ilości dobrze wykonanych kursów. Jak widzicie, jeszcze nie spełniam wymogów, to się wam pojawia na czerwono. I co? Coś jeszcze chyba chciałem powiedzieć, a teraz już zapomniałem. Kurde, czekaj, wjadę to jeszcze raz, to może mi się przypomni. Nie, już teraz zapomniałem. A! Gdzie się respią punkty? Właśnie, o tym miałem powiedzieć. Punkty respią nam się następująco. W Los Santos, tam gdzie byliśmy, czyli to są chyba doki, tak?
Mhm.
W dokach respi nam się obok parkingu policyjnego, obok niedaleko TSA i obok nowego osiedla w San Fierro. Może nam się też zrespić obok, niedaleko, pomiędzy mechanikiem a tym takim lepszejszym salonem samochodowym San Fierro, oraz może nam się zrespić w Las Venturas, tutaj w prawym górnym rogu, w prawym dolnym rogu Las Venturas, gdzieś w środku Las Venturas i w Los Santos, aha, i jeszcze tam, gdzie jest ten środkowy cygan obok, tam jest tuner?
Ty, ja nie wiedziałem, że tam tuner jest w ogóle, nie?
Gdzie?
Tam na środku mapy, obok tego cygana, tam gdzie jest...
To jest.
Ja nawet nie wiedziałem. Tam jest tuner?
Czy po środku mapy?
No? Ty, nie wiedziałem, serio.
Fort Carson? Czy Blueberry?
Nie, Blueberry.
Ty.
Ty, to jest... Czekaj, F1 zobaczę.
Nowe, to jest nowe, to jest nowe.
To jest nowy na pewno.
Licytacja na forum pisze nawet.
A jest jeszcze nowe osiedlo LS.
Ej,
Dobra, reszta aktualizacji w następnym odcinku. My się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No to co, jeśli chcecie być na bieżąco, to zalajkujcie. No i do następnego odcinka i zasubskrybujcie. Tak więc dzięki za obejrzenie i na razie.
Pa, pa.
Pożegnaj, no pożegnaj się i co?
Pa, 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 siemano.
<laughs> Eldo.